Drodzy, w ten ostatni tydzień Adwentu właściwie, w ten ostatni okres Adwentu wprowadza nas święty Jan Chrzciciel i ten jego obraz jest niesłychanie istotny dzisiaj, myślę, dla nas. Może cofnijmy się odrobinę do momentu, w którym go poznajemy, w którym ewangeliści nam odmalowują postać Jana Chrzciciela. Nie dowiadujemy się, że jest człowiekiem, który żyje na pustyni, odziewa się w skóry wielbłądzie, żywi się miodem i szarańczą. No, powiedzmy sobie szczerze, jest ascetą. Jest człowiekiem, który wybrał drogę wyrzeczenia, drogę dyscypliny wewnętrznej, tak skrajnej, że oczywiście dla nas dzisiaj mało czytelnej wręcz, a z pewnością niemożliwej do końca do naśladowania, poza pewnie nielicznymi, których Pan Bóg do takiego życia może wzywać i zapraszać. Zdecydowana większość z nas przecież tak żyć nie będzie. Jan, który wybiera ten sposób życia bardzo świadomie i można by postawić sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego ucieka od świata? No bo siłą rzeczy takie odejście na pustynię, na miejsce samotne było później, w późniejszych wiekach, w średniowieczu zwłaszcza, nazywane fuga mundi, ucieczka od świata. Jan taką postawę przyjmuje w bardzo konkretnym celu. Mianowicie Jan nie chce dać się oszukać przez ten świat, przez jego przyjemnostki, przez jego błahostki, przez całą powierzchowność, którą ów świat oferuje. On go nie potępia. On po prostu nie chce w nim uczestniczyć w takim wymiarze, w jakim uczestniczą w nim inni. Co ma na celu? Co chce przez to osiągnąć? A właściwie co osiąga, bo kiedy dzisiaj go widzimy, to możemy już o tym owocu jego odosobnienia z całą pewnością mówić. Otóż, drodzy, on osiąga mocną tożsamość. On osiąga pewną spójność pomiędzy myślą, słowem a czynem. On osiąga pewną spójność pomiędzy ciałem i duchem. To jest człowiek, który dziś, widzimy to bardzo wyraźnie, przede wszystkim wie, kim nie jest. I bardzo konsekwentnie się tego trzyma. Zważywszy na to, że ci, którzy go przesłuchują, bo to trochę tak wygląda, mają swoją wizję, do której Jan mógłby się wpasować jako pewien puzzle, wizję Mesjasza, do, do której Jan, powiedzmy sobie szczerze, przez ekstrawagancję swojego życia mógłby pasować. Jan ich natychmiast wyprowadza z błędu. To nie ja. To nie ja.
Za to w ślad za tym jakby idzie świadomość tego, kim jest. I zobaczcie, jak on się definiuje. On się definiuje w opozycji do Mesjasza, podkreślając jakby swoją nieskończoną niegodność. Nie mówi, za mną idzie ten, któremu nie jestem godzien rzemyka u sandałów rozwiązać, a to była posługa niewolnika, ostatniego z ostatnich. Rabini w swoich komentarzach do pisma mówili, że uczeń nie, nie wolno uczniowi takich rzeczy robić wobec swojego nauczyciela. To jest robota niewolnika, a więc rzeczywiście taki koniec, powiedzielibyśmy kolokwialnie, łańcucha pokarmowego. A Jan mówi, ja nie jestem godzien zrobić nawet tego. Jakby chciał pokazać, że nieskończona odległość dzieli go od tego, na którego wszyscy czekają, który przyjdzie, który jest Mesjaszem. Ale mówi jeszcze o dwóch rzeczach. Jan głos wołającego na pustyni. Ja jestem tym, który obwieszcza, ja jestem narzędziem. Głos jest narzędziem słowa. Nie był on światłością, napisze nam święty Jan Ewangelista, ale świadczył o światłości. A zatem Jan, który wprowadza światło w ciemność tego świata. Skąd ci ludzie się wzięli, którzy go otaczają? Przecież on ich nie szukał, przecież on się od nich jakby odsunął. Nie, przecież on nie chodził do miasta i nie zachęcał, żeby przyszli, on im coś poopowiada. No nie, to jest właśnie owoc takiego modelu życia, tej spójności. To jest owoc tej tożsamości, która była jasno zarysowana w Janie. Ludzie wiedzieli, że ten człowiek naprawdę ma coś do powiedzenia, dlatego ciągnie do niego cała Jerozolima, cała Judea. Ciągną ci wszyscy ludzie, bo, bo to jest ktoś. I nie tylko dlatego, że dziwnie wygląda i się odżywia w sposób, powiedzielibyśmy, bio. Nie, ale dlatego, że jego duch, że jego serce, z którego przemawia, one są wypełnione Bogiem, bo nie ma tam miejsca na głupoty, bo nie ma tam miejsca na błahostki, bo nie ma tam miejsca na przyjemnostki tego świata. I ci, którzy tymi przyjemnostkami, błahostkami i głupotkami żyją, wychodzą z nich choćby na chwilę, po to, żeby skorzystać z autorytetu Jana, po to, żeby spotkać takiego człowieka, nie? Właśnie takiego człowieka. I moi kochani, ja daleki jestem od krytyki świata, w którym żyjemy. On jakby się krytykuje sam. Nie, nie trzeba jakby dodatkowo grzmieć tutaj na, na jego temat. Natomiast nie, nie do tego chcę zmierzać. Ja chcę raczej zmierzać do tego, czy my wiemy, kim my jesteśmy. Nie? Czy my jesteśmy ludźmi jasnej, klarownej tożsamości i gdzieśmy ją zbudowali.
Czy rzeczywiście wobec zbliżających się świąt, zobaczcie to te coroczne adwentowe gawędy, nie no przeżyjmy te święta jak ludzie wiary, może nie tylko to żarcie, może nie tylko te prezenty, może nie tylko te porządki, nie to już do znudzenia. To ja jestem przekonany, że jak siedzicie w tych ławkach, to wam się natychmiast wyłącza umysł, kiedy zaczynacie słyszeć tego rodzaju rzeczy, no bo przecież to co roku jest to samo. Może, może nie tak, może zupełnie nie tak powinniśmy o tym mówić. Ale kim my jesteśmy? Co dla nas znaczą te święta? Jaki jest charakter tego czasu? Jaka jest nasza tożsamość? Czy my jako chrześcijanie, którzy zasiadamy w tych ławach, w jakikolwiek sposób odróżniamy się od tego świata, który nie jest chrześcijański? Który generalnie chrześcijaństwo ma raczej w nosie i, i mu przeszkadza na każdym kroku. Nie? No, co nas odróżnia tak naprawdę? Dzisiaj będziemy tam po tych galeriach biegać, te zakupy robić, te prezenty jeszcze kompletować, to to co nas różni od tych wszystkich, którzy już tam dzisiaj są i którzy do kościoła nie zajrzą? Co nas różni? Na ile ta nasza wiara wpływa na nasze życie? Na ile ona wywołuje jakiś rezonans, nie? Jakieś, jakieś konsekwencje? Nie? Co, co, co tak naprawdę? Czy tylko to, że tradycyjnie postawimy talerzyk jeszcze jeden dodatkowy, nawet nie łudząc się, żebyśmy kogoś wpuścili na tą Wigilię, bo przecież to jest pusty gest. Zrobiłem kiedyś taki teścik. Trzy rodziny odwiedziłem katolickie, prosząc o coś do jedzenia w czasie, kiedy zasiadali przy stole. Domofony natychmiast były odwieszone. Przy trzecim domu się ujawniłem, przyznałem, kim jestem. Głębokie zawstydzenia, <laughs> ale co z tego? Po co puste gesty? Po co K M B pisać na drzwiach? Jak ja wiem, że jeśli ktoś do mnie zapuka i powie przez miłość Chrystusa daj mi dziesięć złotych, to ja nie dam. Powiem, weź się do roboty, leniu. Po co puste gesty? Co nas wyróżnia tak naprawdę? I zobaczcie, drodzy, czy w konsekwencji, nie, tego, że my oczywiście, no nie tam jaka dyscyplina, jaka pustynia, jakie tam szarańcze, nie? My jakby zanurzeni po uszy w tym świecie, czy w konsekwencji nie stajemy się takimi miękiszonami, nie? Ludźmi bez wyrazu, bez twarzy, nie? Ludźmi, których wiara jest dodatkiem, kwiatkiem do kożucha, ale, ale tak naprawdę nic nie znaczy. Nie? Czy, czy, czy nie miotają nami te wszystkie nasze kaprysy, namiętności, nie to, na co mam ochotę. Zobaczcie, świat nam sączy nieustannie tę katechezę swoją, że każda forma samokontroli jest ograniczeniem. Wyzwól się z tych katolickich mitów, rób to, na co masz ochotę, idź za sobą, bądź sobą, działaj według siebie. Każda myśl, która ci przychodzi do głowy, jest świetna, jest genialna. Korzystaj z życia.
Jaka dyscyplina, jakie samoograniczanie się, jakie kształtowanie swojego serca, jaka praca nad sobą. Myśmy mieli, wiecie, w duchowości katolickiej takie hasło: praca nad sobą, świadoma praca nad sobą. Ja się tego uczyłem jeszcze na nowicjacie, jak wstąpiłem do zakonu, nie? dwadzieścia tam ileś lat temu. Praca nad sobą, która wiąże się przede wszystkim z jakimś planem. Nie? Zobaczcie, kiedy was na rozmowie o pracę zapytają, gdzie siebie widzisz za dziesięć lat, to wodze fantazji puszczamy tak, że wow, wow, wow. Ale gdyby w perspektywie wiary padło pytanie, gdzie siebie widzisz za dziesięć lat? Co zamierzasz zmienić w swoim życiu? Jak, jak bardzo zamierzasz być katolikiem za dziesięć lat? Nie? Co się zmieni? Jaki jest twój plan? Nie, bo oczywiście nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć, zaplanować, ale, ale nie, w jakim kierunku ja idę, w jakim kierunku ja zmierzam? Czy ja, czy ja w ogóle mam, nie, jakąś świadomość tego, że, że ja wpływam na rzeczywistość mojego życia, także w perspektywie ducha? Czy tak po prostu, no toczymy się do przodu. Idzie to jakoś, nie? Jakoś to idzie, ale żadnych celów, żadnych pragnień, żadnego kierunku. Nie taka dziczka, taka, takie gałązki, które rosną, nie owocują, bo dzikie to, to kwaśne. Trzeba to przecinać, trzeba to jakoś korygować. Zobaczcie, każdy rachunek sumienia, każde klęknięcie przed kratkami konfesjonału daje wam zakres pracy nad sobą, pokazuje wam wasze słabe punkty. Nie? Pokazuje, co trzeba zmienić. Teraz trzeba by sobie postawić pytanie, jak to zmienić? Nie? I praca nad sobą właśnie na tym polega, że ja wybieram konkretną wadę, daję sobie bardzo konkretny czas i wybieram konkretne metody pracy i walki. Nie? I jak podchodzę do tego na poważnie, to coś się w moim życiu zmienia. A jeśli nie podchodzę do tego na poważnie, to za miesiąc, za trzy, za pół roku, za dwadzieścia pięć lat przychodzę dokładnie z tym samym do konfesjonału, bo nic się zmienić nie może. Jeżeli ja nad niczym realnie i rzeczywiście nie pracuję, to samo się ma zrobić? No nie zrobi się. No nie zrobi się. Dlatego ten obraz Jana, twardego mężczyzny, twardego człowieka, który wie, o co mu chodzi, który wie, ku czemu zmierza, który wie, na czym polega jego życie, który ma pewien plan, który wie, po co robi to, co robi, który konsekwentnie realizuje pewną misję mu zleconą, który, który owocuje w życiu, który wypracował to sobie. Dzisiaj dostajemy na ostatni tydzień Adwentu, w niedzielę radości. Mamy się ucieszyć naszym życiem, mamy zobaczyć jego wartość. Ale jak już się tak człowiek ucieszy, że żyje, to może warto by było tak się dobrze temu przyjrzeć i zobaczyć, że tej radości może być jeszcze więcej. Ale nie w sprawach tego świata, bo one dają przyjemności. Przyjemności są krótkotrwałe.
Przyjemności są związane z naszymi emocjami. One są ulotne. Radość i szczęście, które chce nam dać Bóg, płynie z mądrego życia, z mądrego przeżywania codzienności. Płynie z dyscypliny, płynie z samoograniczania się, płynie z tego wszystkiego, czego tak nie znosimy i czego nienawidzi świat. To właśnie tu jest przysłowiowy pies pogrzebany. To właśnie tu jest źródło mądrości. To właśnie tu jest radość prawdziwa i tej z całego serca sobie i wam na ten ostatni tydzień przedświąteczny życzę. Amen.